Mamy już jesień, dni stają się coraz krótsze, pogoda coraz bardziej nieznośna. Często dopada nas jesienna chandra. Jak sobie z nią radzić? O to zapytam w dzisiejszej sondzie mieszkańców Ciechanowa. Zapraszam bardzo serdecznie.
Nie wiem, zimne piwo i na dyskotekę.
Jeść dużo słodkiego i słuchać dobrej muzyki.
Dobry, możemy ci zadać jedno pytanie? Jak poradzić sobie z jesienną chandrą?
O, nie wiem. Trudne pytanie.
Nic nie wymyślisz?
O nie, to trochę trudne, bo mnie to bez różnicy, czy to jesień, zima, czy to wiosna jest.
Dzięki.
Proszę bardzo.
Nie wiem, udać się może na, po, na zakupy z koleżanką, z przyjaciółką.
Czy dopada was nieraz jesienna chandra?
Nie, ja się czuję bardzo dobrze i nie mam żadnej jesiennej chandry. Słońce świeci, piękna pogoda, chociaż rano nie za bardzo.
Czy dopada cię czasem jesienna chandra?
Jesienna chandra? Nie.
A jakby cię dopadła, to miałbyś jakiś sposób, jak jej się pozbyć?
No, nie wiem, jeszcze się nad tym nie zastanawiałem.
Czy dopada was jesienna chandra nieraz?
Jesienna chandra? No, taka depresja jesienna.
A jak...
No.
A jak sobie z nią radzić?
Wypić sobie kubek ciepłej herbaty? <laughs> Albo, no, nie no, jakoś spotkać się może z jakimiś znajomymi.
No.
To pomaga?
No, myślę, że tak chyba.
Ma pani jakiś sposób na jesienną chandrę? Jak jej zapobiec?
Nie mam. Nie.
Nie ma pani sposobu, czy nie ma pani chandry?
Nie mam handry.
Dziękuję bardzo. Jedno pytanko? A to naprawdę chwilkę. Czy dopada panią jesienna chandra?
Nie, proszę pana, mnie nie.
I ma pani dobry sposób na nią?
No tak.
Dziękuję bardzo.
Nie dopadła mnie. Ciągle na fazie to tam nie da rady, żeby dopadła.
Aha, czyli dobry sposób na nią pan ma.
No, bardzo dobry, w sklepie.
Czy dopada panią jesienna chandra?
Chandra? Nie.
Ma pani jakiś dobry sposób na to właśnie, żeby nie dopadła?
Nie wiem.
Dziękuję bardzo. Możemy wam zadać jedno pytanko? Dlaczego?
Dziękujemy, spieszymy się na lekcję.
Możemy jedno pytanko? Śpieszy się pewnie pani, tak? Wiedziałem. Nie. A ma pani jakiś dobry sposób na to, żeby właśnie nie dopadła?
No właśnie pracę, tak jak dzisiaj. Przyjemnie się pracuje na powietrzu, trochę ruchu dla zdrowia, dla dobrego samopoczucia.
Dzień dobry. Możemy wam zadać jedno pytanko? Czy dopada was jesienna chandra?
Słucham?
Czy dopada was jesienna chandra czasami?
Nie dopada.
Macie jakiś dobry sposób na to, żeby nie dopadła?
E, nie.
Po prostu nie dopada i tyle. Dziękuję bardzo. Czy dopada cię nieraz jesienna chandra?
Mnie nie, nie dopada żadna chandra.
Czyli masz jakiś dobry sposób, żeby ci nie dopadła?
Tak, praca i takie sprawy, tak, także.
Czy dopada panią nieraz jesienna chandra?
Jesienna chandra?
Tak.
Jak każdego.
Ma pani jakiś dobry sposób na to, żeby jej się pozbyć?
Tak, kubek kakao, dobra książka, koc, muzyka i jakoś można to przeżyć.
Czy dopada panią nieraz jesienna chandra?
Nie, raczej nie, to zależy.
A jaki ma pani sposób właśnie, żeby nie, nie dopadała?
Unikać problemów.
Czy dopada panią nieraz jesienna chandra?
No tak.
A jak sobie z nią radzić?
O Jezu, nie wiem. Najlepiej iść na zakupy.
Coś jeszcze?
<laughs> Ojej, nie wiem, no. Żeby się nie załamać, tak, tą chandrą. Tylko zakupy, ale żeby iść na zakupy, trzeba mieć pieniądze, nie?
I tu można dostać chandrę z powrotem.
O tak, właśnie, no. Najlepiej nic nie robić, siedzieć w domu.
Dzień dobry. Możemy wam zadać jedno pytanie?
Nie, dziękujemy.
Dlaczego?
A na jaki temat?
Czy dopada cię nieraz jesienna chandra?
Czasami tak.
A sposób na nią?
Eee, nie wiem, co bym mogła powiedzieć na ten temat. Nie wiem, naprawdę.
No zastanów się.
Jesienna chandra. No pewno, na pewno mnie dopada. Może ty coś masz do powiedzenia. <laughs> Nie, niech mnie pan nie kameruje.
Dziękujemy.
Jak masz jakieś zajęcie, to na pewno cię chandra nie złapie. Trzeba mieć jakieś zamiłowania, upodobania i wiesz, i wtedy, jeśli masz takie, zajmujesz się tym, nie myślisz o jakiejś, o chandrze, nawet na to czasu nie ma, szczerze powiem.
No chyba czasem dopada, no. Pogoda nie sprzyja, słońce nie świeci, to i ta jakoś e, radość nas nie dotyka. Poza tym e, no, słońce zawsze motywuje, żeby rano wstać, świeci w okna, a tak jak jest zimno, to i wstać, wstać się nie chce.
Jakiś sposób na to, żeby właśnie nie dopadła ta chandra, albo jak z nią sobie poradzić?
Po prostu zająć się czymś, coś cały czas robić, a nie tylko siedzieć, się użalać i <laughs> co poza tym, no, no po prostu zająć się czymś, żeby głowy nie zaprzątać sobie tą smutną pogodą.
No czasami.
A jak sobie z nią radzić?
Wziąć się porządnie za pracę. Najlepszy sposób, po prostu nie myśleć, uderzyć w pracę.
Czy dopada panią nieraz jesienna chandra?
No chyba jak każdego.
A jaki ma pani sposób na, na tą chandrę?
Mm, gorąca herbatka, dobra książka. Tyle.
Dzień dobry. Z tego wszystkiego zapomniałem pytania.
Ciekawa książka, po prostu her- ciepła herbata, kocyk i o.
No, ja podobnie.
Dzień dobry. Możemy zadać jedno pytanko? Czy dopada panią nieraz jesienna chandra?
Dopada.
A jaki sposób na nią ma pani?
No, ciepła kąpiel.
Coś jeszcze?
Czekoladka?
Nie wiem, co jeszcze, zabawy z dziećmi chyba.
Dziękuję bardzo.
One się cieszą, to i od razu uśmiech się pojawia u mamy i zazwyczaj jest: mamo, dlaczego jesteś smutna? No i potem się człowiek musi trochę rozweselić.
Dziękuję.
Dziękuję również.
Czy dopada was nieraz jesienna chandra?
Tak, mnie bardzo często, szczerze. Mam takie właśnie bardzo często takie depresje jednodniowe.
A jak sobie z nimi radzisz?
Zazwyczaj to się... <laughs> Dokładnie tak, dzwonię do Karoliny. Albo po prostu jakoś próbuję zająć myśli, jakoś film albo takie jakieś różne z rozrywki.
Dziękuję. A ty jakie masz sposoby na chandrę?
Słucham muzyki albo się uczę.
Jesteśmy szczęśliwi.
Bardzo.
A jaki macie na to sposób, żeby was właśnie nie dopadała?
No jaki?
Spędzanie razem czasu.
No, dokładnie. Oczywiście, że tak. W pewnym stopniu.
A jak sobie z nią radzić?
Myślę, że trzeba, trzeba słuchać dobrej właśnie muzyki, która da dobrą energię. Spotyka się z przyjaciółmi, który się lubi i szanuje.
Dokładnie.
To jest właśnie to, tak mi się wydaje. Właśnie to teraz robimy.
Mnie to nie.
Jakie masz sposoby, że cię nie dopada?
Czy ja wiem, nie mam sposobu. Po prostu żyję normalnym dniem i wszystko w temacie.
Czy dopada was nieraz jesienna chandra?
Nie.
Nie? Nie dopada?
Nie.
A jaki sposób na jesienną chandrę właśnie, żeby że, nie, że cię nie dopada?
Nie wiem.
A kolega?
Eee.
Kolega też nie wie.
No właśnie.
Dzięki.
Spoko.
A wy jakie macie sposoby na jesienną chandrę? Piszcie na naszej stronie oraz na naszym Facebooku.